Do krytyków. Julian Tuwim. A w maju zwykłem jeździć, szanowni panowie, na przedniej platformie tramwaju. Miasto na wskroś mnie przeszywa. Co się tam dzieje w mej głowie? Pędy, zapędy, ognie, ogniwa. Wesoło w czubie i w piętach, a najweselej na skrętach. Na skrętach koliście zagarniam zachwytem ramienia, a drzewa w porywie natchnienia szaleją wiosenną wonią. Z radości pęka pąkowie. Ulice na alarm dzwonią. Maju, maju! Tak to jadę na przedniej platformie tramwaju. Wielce szanowni panowie.